Hej, cześć, witajcie z tej strony, ja Tytmati, jesteśmy, moi drodzy, na Pixelmonach, zostały nam ostatnie pięć typów Pokemonów. Zobacz. Tak, natek wodne też zostały.
Patrz, jak on zasuwa! Pa, lata! Mati,
Ja piórkuję. I schowaj to Eevee.
Ja.
Nie ma już, typ normalny był ostatnio.
Czekaj, mogę ją ewoluować zawsze, daj mi, mi chwilę.
Ja piórkuję. I moi drodzy, moi drodzy, zostawcie pięćset łapek w górę, żeby się pojawił kolejny odcinek z Pixelmonów i przechodzimy do koła fortuny.
Czego nie było?
Ciekawe, czy będą wodne Pokemony. Boże święty. Okej, dobra i kręcimy, zobaczymy, jaki typ Pokemonów dzisiaj będzie. I nie, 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 nie! Wodne!
Dobra, Vaporeon idziemy.
Nie, nie można Vaporeona.
Magikarp w końcu.
Czekaj, co?
Ja piórkuję. Wodne Pokemony. Czyli stało się to.
Ej, patrz, teraz on, on tu może być, jest wodny. Vaporeon, chodź.
Pff, nie, ale on nie może brać, bo musisz losować.
Mati, pogłaszcz mojego zwierzaka, pogłasz go!
Okej, stoi, patrz.
Pogłasz go!
Ja się niego... Ale to nie Medieval.
Nie wiem, gdzie on ma brzuszek.
Brzuszek ma tu.
Po oczku po, podrap. Podrap go po oczku.
Boże. Boże, dobra i, i, i niech wy... O! Przebiera... O, jest trzy przebierańce Pokemona. Dobra, to Ineska i Wen będą dzisiaj wybierać. A Natek jest sędzią.
O! No, mogę być final bossem z tobą. <gasps> Ej, dawaj ostateczny pojedynek ty i ja!
<laughs> A to pod koniec serii.
Dawaj, dla widzów, dla widzów!
A nie, to muszę zostawić łapkę.
No dobra, zostawcie łapkę, no! Zostawcie łapkę, no dajcie mi mojego pieska dać na wizję.
<laughs>
Pixel, chodź tu!
Pixel.
Macie, on się dławi sławą, pa.
Mu?
Mu.
Mu?
Ta, mu.
Mu.
Mogę go wywalić za okno.
Mu, dobra. No. Nie. No.
Dobra, to kto pierwszy?
Nie?
Czekaj. przy...
Możesz ty.
Czekaj, co?
Dobra, to Mati chodź.
O, dobra.
A, bo oni wybierają.
No.
A.
Akcept! O nie.
No
Akcept!
Mu.
to... Może być Baymaxi.
Mu.
No ty głupi, akcept!
Jesteś głupie.
Okej.
Mu.
No, Wen.
Nieprawda.
To jest głupie posunięcie, jak zwykle.
Dobra. I Pixel jest z wami.
Uważasz, że jest słaba, czy że ja jestem?
Ineska. Ineska.
Nie.
Akcept!
Plan. Czemu
No, owszem.
Dobra, czyli tak. Przypominam, trzy, wod-, trzy Pokemony wodne, legendy, ultrabestie, et cetera, et cetera. Można wybierać, dobra, czyli... Oho, oho, oho!
Milion.
Się serio? Jirachi.
O mój Boże, ale...
O, Golduck!
Tak.
Golduck. Nie, ten...
Mu.
Pixel!
Nie.
O mój Boże, muszę go złapać.
Jednak jesteś okej. Nie jest źle.
Mati Zora, Mati Zora jest, nie jest mityczny.
Nie, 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 nie. Zoroa jest pseudolegendą.
Czyli nie, dobra.
O, kolejna legenda Latios, dobra. Shedinja.
Nie.
Victini! A nie!
Co to za
Nie
Mu.
bubr?
Victini! Proszę, nie!
Mu.
Co to? A, Kosmog.
Bubr.
Nie, łapię sobie do boksy tylko.
Dobra, nie, Stufful, nie, Serperior, nie, Charmeleon, nie, Trico, nie, Lucario, nie,
Jest kochany.
Ty pana to.
Victibel, nie, Mesprit!
E, ma,
Mati, co to jest?
No.
Mati.
To jest ta...
Mati.
A zaraz, Stunfisk nie jest wodnym? Nie, ziemnoelektryczny. Co?
Mati, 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 Mati. A jak mam YouTube, to mogę złapać jeszcze legendę, czy już nie?
Nie, no Mewtwo, no Mewtwo jest legendą.
Nie.
A. Mu.
Ja, ja se, ja se od...
O.
Wpiszcie Pokekill, bo chyba jest za dużo Pokemonów.
No.
Mu.
Delikatnie.
To tylko...
Okej.
Ty nie, jest za dużo.
Kary nie jest to, nie?
Jak się ich nazywa?
Lucario jest... Kome... O, już dobra. E, nie, Duosion, nie, Uxie, nie, nie, o, Seek...
O!
Jezu Chryste, Seeking.
O, o, o Mastar jest wodny.
O mój Boże! Ej, czekaj, niech się nasi poznają, Mati!
<laughs> Bo... Nie, Slowpoke! O nie! Ja mam jakiś derp drużynę!
Ej, no dawaj Slowpopa!
Seeking! Seeking, Slowpoke i Jirachi!
Mati, ja mam Victini.
Aha, ale masz więcej wodnych już, czy?
Ja już mam ostatniego pierwszą.
Aha, to Civics jeszcze musi złapać wodne.
Gdzie mój Master? Kurde.
Nie, Decidueye nie, Wigglytuff nie, Kraj... Czy Kradin jest wodny?
Nie wiem.
Na pewno jest roślinny, ale nie, nie jest wodny, jest kamienno-roślinny. Sobie przypomniałem. Magic! <laughs>
O!
Ma...
Mati, łap go! Łap go!
O nie, Civics!
Mój Magikarp.
Civics ma Magikarpia.
Ja cię... Mati, ale byś to...
Ej, on tutaj ma, ej, ma Waterguna czy nie?
Ale byś, Mati, wygrał!
Nie.
O Boże, jest bezużyteczny.
Nie, Gruki. O, Necrozma!
Ty jesteś bezużyteczna, nie obrażaj mi syna.
Tak, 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 bo to jest legenda, to jest legenda, to jest legenda.
Ineska, ty ogarniasz?
Wiesz co, nie zawsze wiem, jakie są wodne.
O, Simipour! Simipour, Simipour!
Ja się nie znam na
Możesz
Ej,
wszystkim.
tylko po kolei do boksa i sprawdzać.
ej, tu jest wodny! Dziewczyny, dziewczyny!
To jest ten?
To jest wodny, to jest wodny.
Dobra.
To Ineska łapie.
Oj.
Właśnie nikt u nas to nie ogarnia.
E, musisz w, w cień, w cień, w cień, w cień, najlepiej w cień celować. Civics.
Ile Ineska ma?
O.
Mam pytanie, jak się
Pokekill.
Ej, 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 masz legendę?
Jeden.
Pokekill, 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 Pokekill.
Nie.
Tu nie ma legendy żadnej, to jest pseudo.
Nie? Nie?
Nie.
A, dobra, bo wyglądał jak
Nie, to nie jest
O, dobra, no.
legenda.
Nie, jeszcze jeden, nie, Klank, nie, Kaklion, nie, Mightyena, nie. O, Ultra Bestia.
Lapios jest wodny?
Nie, ale jest legendą.
A, to o, legenda!
A Auro...
Nie, Mightyena, nie, Tyranitar, nie.
Czarniczek.
Nie, legendę już masz.
Ej, gdzie on zniknął?
Nie wiem właśnie.
Pawniar, nie.
Nie złapałaś go?
Wishmore, nie.
Nie, e, nie. A tam jest, dobra.
Golden Room, nie. O, Blastoise!
Łap go.
W cień najlepiej, w cień.
No.
O. I dobra, my już mamy wszystkie.
To jest jeszcze ja.
Ja też chyba.
Jeszcze ja.
I ostatni jeden mi został jeszcze ty.
Em, a, jeszcze ten?
Jeszcze zwykły wodny, ja wam powiem, który będzie z was wodny. No, otwierajcie. Nie, Metagross, nie. Azurill, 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 a nie, przepraszam, Azurill jest normalną Fairy.
On...
Tak, Az Azurill jest normalną Fairy.
Nie! Jak to? Wait, mogę sprawdzić?
No tak, nie jest wodnym Pokemonem, o Cursola jest chyba duchowym.
On jest... What? On zmienia ten?
Nie, on jest norm... On zmienia typ.
A, dobra, dobra, dobra.
On zmienia typ. Nie wiem, czy Cursola nie jest czasem wodno-duchowym. Czekaj, sprawdzę. Nie, nie.
Ten taka mała przerwa.
No, no, mów, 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 no, no.
A na to, nazwałem go.
Tłuszczyk. <laughs> Nie, dobra, Cursola nie jest e, duch, duch jest duchem, nie wodnym, także. Ineska jeszcze jednego wodnego Pokemona. Pichu, nie, Gotel, nie. Infernape tym bardziej. Nie, Slakow, Pin... Pinkurci jest chyba wodno-elektrycznym. Bo ja go dzisiaj łapałem w Scarletach, także... Zaraz sobie sprawdzisz. Pod E się sprawdza i summary. E klikasz prawym i summary, tam ci powinno pisać w typ.
Pokekill, mogę już pisać?
Tak możesz.
By zjednoczać wszystkie nasieniaki.
A, ale chyba z tego co kojarzę, to on jest wodno-elektryczny.
Mm. Jest elektrycznym tylko.
Kurde, to dalej. Nie, Venomoth nie. Natu nie, Combusken nie, Corvisquire nie, Swirlix nie, Virizion nie, Axew nie, nie, Feebas!
Yy, gdzie on jest? A, tutaj.
Ten?
Tak.
Ryba.
Ryba, on, on ewoluuje niby w Milotica, ale w bardzo głupi sposób.
Jak?
E, musisz nabić mu piękność w Hoenn albo szczęście w późniejszych etapach. Dobra, czy, czy, czy wszyscy mają?
Dobra, wszyscy mają?
Jeszcze ja!
A, pan na Baymaxi jeszcze.
Cześć! Umbreon!
Nie, Umbreon nie jest wodnym.
Umbreon?
Nie. Otwieraj.
Umbreon. Okej.
Duskull nie. Faxur nie. Cherrim nie, to jest roślinny. Fluffy nie. Meloetta jest mitycznym Pokemonem, więc musisz go złapać.
No dawaj, nie bądź taki.
Nie, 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 nie.
Okay.
Zaraz, zaraz, czy Dragagel jest na pewno... Nie, to jest...
Ile ci brakuje Baymaxi?
Nie, Dragagel jest chyba smoczo trującym.
Mam sprawdzić?
Ale sprawdzę.
No, szybciej Baymaxi złapie i to sprawdzić.
Nie, szybciej tak sprawdzę.
Dobra.
Nie, tak, dobrze, miałem rację. Jest trująco smoczym.
No to ja, ja od razu go odłożę.
Dobra, Baymaxi. Znajdę ci Pokemona jak jeden Pokemon.
Nie! Ja chcę otwierać!
Nie.
Idź se od mojego otwierania! Siu, Pixel!
<laughs> O, Absol. Skiploom. Latios. Masz już legendę. Meditite nie. Litten nie. To jest, to jest ten nie walczący, to jest Vanilluxe, to jest... O! Cramorant, tak, to jest wodny.
E.
On strzela, on strzela Pikachu z pyska.
Co?
No, tak ma w Swordach.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden i jeszcze...
Jeszcze raz.
Nie, Smeargle normalny.
Mati, mogę ci pokazać?
Co?
Jeszcze na chwilę, proszę.
No.
<laughs> Pa, jak on urósł.
Nie. Nie.
Ja piórkuję.
To jest mroczny chyba, albo duchowy.
Kla o, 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 Clampert,
O, ee, o,
No, wodny.
Clampert.
Yy,
Tak?
Klamper.
Tak.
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 What the fuck? Księżyc, Gwiazda Śmierci, co jest, Mati? Gwiazda Śmierci, pa.
<laughs> Nie, to musiał...
Żegnamy Pokemony. Pa, pa.
Ej, zostaw mi... A, głupia.
E, dobra, to czyli teraz idziemy do...
Koksu. Tutaj do mnie moja drużyna.
boksów.
Chodźcie tutaj, Ineskowa drużyno.
Ineskowa.
A ty co?
Ej.
Baymaxi ho.
Furas, bądź miły.
Sam se idź!
<laughs> Furat.
Dobra.
Okej.
Okej.
Ja biorę ten.
To jak się rozdzielamy? Ja
Dobra.
E, Ineska, który?
proponuję, że ten numer do ciebie.
Dobra.
Ty będziesz mieć numer ten. Bo masz tak w niku. Aha. A ty ten.
Spoko, Pixel.
Ja.
Bo jesteś na dwóch
Co jest?
Mm.
facetów.
<laughs> Dobra, dobra, no tak, wybierasz numery, które wychodzą.
Okej. A wy jakie macie numerki?
Nie, nie ma...
Okej. No to numer jeden jeden.
A, dobra. Cześć.
Okej, Furas przeciwko Furasowi.
Boże.
Dobra, dalej.
No.
Dwa dwa.
No.
Eee, ty głupi jesteś, nie tak miało być. Wy, zmiana.
Czekaj, co?
Co?
Ty numer trzy, sio. Ty,
<laughs>
Jaki numer trzy?
jedynka.
Nie, on jest jeden. Co?
Nie ma, już nie ma, koniec.
Nie ma.
Dobra, to trójki teraz.
Tam.
Brawo, gdzieś na krowę.
Mo.
O, witaj przyjacielu.
Jesteś na krowę.
Cześć.
I wymienianka.
Au.
Dobra, wymianka, wymianka, to da więcej.
Dobra.
Um, no to ja chcę jedynkę.
Dobra, ja sobie pomieszam Pokemony.
Na pewno?
Ta.
Na pewno?
No.
Dobra, to teraz lecimy z matematyką.
Goldak. O Boże święty.
Kalkulator.
Mhm.
Wen, jakby co, po jedynce jest dwa, więc ci nie będzie potrzebny kalkulator, już ci powiedziałem.
dwadzieścia jeden plus jedenaście plus dwadzieścia plus dwadzieścia dwa plus... Nie, czekaj. Podzielić na raz, dwa, cztery, osiemnaście i pół.
I masę słońca, masę słońca. osiemnaście przez masę słońca.
Uczestników jest siedem, czyli podzielimy znów na siedem, czyli wychodzi dwa, dwa przecinek sześć, czyli zaokrąglimy, czyli proszę trzy.
Masa słońca chyba wynosi jakieś dwadzieścia. Masa słońca.
<laughs> Nie.
Więc tak.
Matematyka mnie zawiodła.
Dzięki.
Dobra, to teraz ja Ineska. Okej, Ineska, wybieraj.
E, no to dwójkę.
osiem. Otóż to.
Dobra, dostajesz zder zderpioną rybę. Dobra, daj mi jeden. O, Simipour.
A dalej, a ty masz Magikarpie, czy kto ma Magikarpie?
Ja mam.
O!
Dobrze.
Dobra, krowa i nie krowa.
No.
Albo krowa, kto wie.
No.
Sonic.
To która krówka da więcej?
Ja chcę, nie wiem, dwa.
To...
Okej.
Whopper!
O.
Dobra, tak też.
Ósmy level.
No, Pixel.
Więc tak, generator liczb.
Ja piórku.
Nie, dobra, szybko!
Trzy,
Szybko! Szybko, tłuszczyk czeka.
Kto pytał?
Tłuszczyk czeka.
yy, dwa.
<laughs>
Jezu.
Masz Magikarpa?
Tak!
Nie.
Podaję mu.
Um,
Magikarp.
Brawo! Ej, czekaj, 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 mam pomysł.
no.
Dobra, pierwsza walka.
Ej, Pixel, sprawdź, ma ten Magikarp.
A, jeszcze woda odznaka.
O, wiem na tek, już to robię.
Setny poziom.
Okej, mam...
Ej, ej.
Uwaga, uwaga! Ustawcie się na swoje miejsca!
Eee. Cześć.
Dobrze! Witam na pierwszym turnieju Pokémon! Uwaga, start!
<laughs>
Powiedziałem start! No start, no! Ruszcie się!
Okej.
Omastar! Nie zauważyłem, że ty miałeś Omastara, Wen.
Jak mogę obserwować bitwę?
E, podchodzisz do niego i Y i ci wyskakuje taka powiadomienie.
E,
O fuck.
Maxi, jestem zadowolony z twojej gry w tej chwili.
Aha.
Uuu.
Ira!
mam ustawienia minimapy.
O.
Meloetta, jaki to był typ Meloetta?
Normalny.
Normalny?
To jest, to, to nie jest fighting mode Maletta, także wiesz.
A dobra, z... O nie, czekaj, ono...
Uuu!
O.
Hyper Voice! Dobra, Ancient Power, ale nie zboostowało żadnych jego statystyk. Czyli tak zwany Omniboost. Okej, Omastar padł. To jest jego Victini, okej.
Ty nie jest psychicznym Pokemonem.
Nie, jest ognistym.
Ventus wyciąga Victima, czy tam nie wiem co.
Ognisto-psychicznym chyba. Jestem przekonany, Mati. Mogę nawet Pokémon Go włączyć.
No tak. Czy ktoś z nich użyje... O, <laughs> przypomnieli sobie o Dynamaxach.
Dynamaxy! Dwie użyte w ciągu jednej rundy. O mój Boże, ale urosło.
Uuu. Max Flare! Max Strike! Speed Victini został zmniejszony. Tylko że teraz jest słońce i Victini będzie coraz lepiej używać ciosów ognistych.
Emek!
To!
Bo pamię...
Czy, czy ma Maloletta, czy tam cokolwiek to jest, da radę?
Nie!
Możliwe? Zobaczmy, zobaczmy! Co się dzieje?
Max Flare!
Aj.
No i pierwszy pad.
Nie, no drugi!
Panie redaktorze Tytmati, co pan o tym
Drugi.
To jest drugi.
sądzi?
Oho! Jest Golduck!
O nie!
Ja, jakaś złota uka.
Który może być... Który może być super efektywny, ale koniec!
Oj. Jest! Ventus wygrywa przez zawał
Aaaa.
Ineska.
Pokemona.
Może dam radę.
Poke Battle.
Uwaga, uwaga! Kolejne starcie. Tytmati versus Ine.
Jeżeli ja wygram, to mój team wygrywa już. De facto. trzy, dwa, jeden, go!
Ineska, to się zawsze tak kończy, spokojnie. Będzie dobrze.
O!
Tak. Tak się przegrywa.
<gasps> Ja piórkuję! Ten Jirachi ma jakieś ruchy! Ma psychic!
Czy Jirachi odpowiednio użyje swoich mocy, żeby zabić... O, i odpowiednio użył, drodzy państwo! Jirachi sprzedał liścia.
Jirachi.
Ineska.
Jirachi.
Oho!
O.
Ua.
Helios, teraz Helios.
Y,
Latios.
Idzie. A, Latynos.
Latius.
Latynos będzie teraz walczył. Zobaczmy, czy on porobi, czy może Ptaszor będzie.
O, o.
O!
Okej.
Uwaga, uwaga, chyba eksploduje.
Okay. Coś, co ma power, prawda?
I cyk, jednak nie wybuchł. Latynos jest większy. O, ale to nic mu nie zrobiło.
Okej, spróbuj coś co innego. Co też ma duży atak.
Latios.
No, no.
Ja nie mam da...
Taki sto trzydzieści.
Ej, ja nie mam Dynamanda!
O nie! Na całe szczęście Latynos słabo uderza. Dzięki temu Mati może swoim Cicharaka się od...
Dzięki temu... Dzięki tego, że mam Meteor Smash, to jest stalowy i mam y, tak zwany y, Type Advantage, czyli mój typ się zgadza z ciosem, więc jest większe obrażenie. Którego Baymaxi nie wie i do tej pory nie umie. I po Latiosie.
Oj, no i Latynos padł na hita.
Tak, teraz mini rybka.
Mini rybka?
No i teraz Febas.
O.
<laughs> Fibas.
Fibas.
Wow.
Football.
Czy Fibas po jednak nie.
Nie. Tym się nie da.
No nie.
Koniec. To Pixel walczy o...
Był.
Co jest?
Pixel walczy o
Jak?
A, bo ja mam jeszcze jednego
Dobra.
kompletne nic.
ten.
E, Ineska, o co?
Dobra. Ben, mam zakład.
O. No.
Ben, mam zakład. Jeżeli Cybix przegra, to oddaję ci nam zwycięstwo.
Dobra, zgoda, zgoda.
Grę.
Tak.
<laughs>
A, czyli...
Jestem za, ja jestem za Mati, dawaj, dawaj.
Co?
Zgódź się.
Ale że co? Ale to...
O, dawaj, to jest ten, adrenalinka.
Ale Wen jest...
Ale on nie odpowiedział.
Adrenalinka.
Mu.
Adrenalinka. Nie masz psychy.
Boi się,
Nie mam.
Nie masz psychy.
boi się krowy.
No nie mam psychy.
Masz psychę!
Boi się krowy.
Dobra.
Zgadza się!
Ko, ko...
Dobrze.
Dobra, Poke Battle.
Uwaga, uwaga!
Pixelowski start. O.
Redaktor, o mój Boże!
<laughs> Co?
Wielki czołg versus ryba.
Totalnie dasz radę, Pixel.
Totalnie, totalnie, totalnie.
Po...
Magikarp nic nie zrobił.
Tailwind. Cybix, taka rada, jak ma coś power, to uderza.
Nie, jak ma
Mu.
O mój Boże, on faktycznie nic nie zrobił.
mniejsza liczba.
Mu.
Dobra, dawaj tak. W końcu się uda.
Posłuchaj, praktycznie ryba jest na powierzchni, więc ona
Mu.
Krytyczny cios!
umrze.
Oho! Kurs.
Mu.
Macie prze... O, Tail Whip. To nie mów, to ja będę się śmiał, jak...
Mu.
Ja się będę się śmiał, jak...
O! Użyła trybu ataku!
Ja się...
Musisz zabić rybcie.
Ja się będę śmiał, jak Magikarp
Mu.
To jest!
wygra.
E, takle! Takle!
Na hit, tak!
O, koniec.
Magikarp umarł!
O Boże święty Mewtwo.
Od podmienia. A jego miejsce wchodzi Mewtwo, legendarny Pokémon, który użyczył swojej obecności w filmie o Pokémonach.
Wow, Lasfer.
One-shotuje.
Nek... O Boże święty.
Teraz człowiek z grafitu.
Necrozma kontra Mewtwo. Kto jest szybszy? O nie.
Pixelowski używa Dynamaxa na swoim pupilku. I cyk będzie duży.
Mu.
O mój Boże, ale brzydal. Na całe szczęście Necrozma czy tam cokolwiek to jest Marejem, żeby się
A!
Aj, został mi najsłabszy.
obronić.
<laughs> Super!
Whopper zabije na hita.
Woo!
Brawo!
Wygraliśmy odznakę! Łatwo,
Tak!
Stop!
łatwo, łatwo!
Stop, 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 stop!
E? Zgodzili się! Sam to
Nie.
Ale na całe szczęście podpisaliście umowę, że jeszcze ja jest.
ustaliłeś. E? Serio? Dobra, kto, kto z nim walczy?
Czekaj, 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 czekaj.
Za oszustwo w Magikarpie.
Pixel z nim walczy, tylko Pixel jest w stanie.
<laughs> Okej.
Czekaj.
No to
Pixel musi...
E, dobra, to macie, proszę, e, proszę.
dobra! Fajnie widzisz spoko. Chodź, Baymaxi, ty staniesz
Dzięki.
Nie,
przeciwko mnie.
Dobra, te, daj Pokeheala.
nie, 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 musiałem uzdrowić Pokemona. Musiałem pos- Już jestem, już jestem.
O. Nie, ty i
Mogę
Proszę, niestety.
tak nie będziesz.
walczyć.
Baymaxi, zapraszam.
Walczę o O.
Ja?
Albo mój Pikachu.
Dobra.
Wstawaj!
Ale tylko trzy Pokemony, tak?
Tylko trzy.
Ej, to...
Czekaj, to ja idę wziąć.
Pikachu.
Jednego, bo mam dwa.
Mati, a gdzie jest moja odznaka?
Jaka odznaka?
Mu? No, wygrałem.
A ja też mogę odznakę? Mogę też odznakę jako Pokémon?
Możesz. O, wow!
Ej, tak?
Oj, ten, ten.
To daj, daj odznakę, daj odznakę.
Jaką odznakę?
Dobra.
Jeszcze jest walka.
Czekaj.
Dobra.
A.
I cyk z liścia!
Co?
I cyk z liścia! Nie ma, nie ma, nie dla Magikarp one-shotuje emocjonującej.
<laughs> Za Magikarp poko.
O mój Boże, what the fuck? Mówisz, że ja ci nie dam hita na łeb? No, masz rację.
Ua.
Ale na całe szczęście to nie koniec.
On ma kilka.
Krów. Krów.
Jigglypuff!
Otóż to! Okej, jednak nie to. Na całe szczęście mam jeszcze jednego.
Krówka mówi mu.
Pikachu.
Pikachu! O.
No ty kurda, czemu ty umierasz?
<laughs> Moc przyjaźni.
Moc przyjaźni!
Dynamax.
Nie możesz tego zrobić! To nie ma sensu, nie mam legend.
A co sam ustawiłeś?
Rośnij!
What?
Rośnij moc.
O.
No jakim cudem, ale na całe szczęście to ja przewidziałem.
Jigglypuff.
Czy on już jest w <laughs> Koniec.
Dynamite.
Dobra, mogę odznakę, Mati?
Wygrana.
Dobra, mogę odznakę,
<laughs>
Na, na pocieszenie?
pokonałam go. Halo?
Proszę bardzo.
Ej, ale ja go pokonałam!
Dziękuję.
Halo?
Okej.
A ja?
Mu.
Mogę?
Dobra, mu, mu,
Proszę.
Nie, oddawaj.
mu, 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 mu.
Jej!
Oddawaj.
Mu, mu, mu.
Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało taki odcinek szybki, krótki.
Mu.
Zaraz, Baymaxi, ty też masz sześć odznak.
No mu.
Mam teraz pięć.
Nie sześć?
Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A, już myślałem.
Ja mam siedem.
Mu. Bana dostałem, mu.
No i mam odznakę!
Następnym razem już się uda.
Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się i pa pa.